Dobra, ćwiczenie na confirmation i mamy tutaj akurat 7 rozmieściliśmy. Na każdej tarczy w miejscu, gdzie mamy piątaka, mamy napisane po rzymsku. Trzeba znać języki, żeby przeczytać. 1, 3, 2, 2, 3, 1, 1. Oczywiście w losowej kolejności i cyferka odpowiada nam za confirmation, które strzelamy z pozycji strzeleckich. Pozycji strzeleckich jest też 7. Ćwiczenie wykonujemy tak, że jest zdobycie, dublecik, przejście na nową pozycję, dublecik, dublecik, dublecik. Każdy dublecik w tempie odpowiadającym danej confirmation. Are ready? Stand by. If you finish, unload and show clear. If clear, hammer down, holster. Dobrze, i sprawdźmy, co się wydarzyło. Się strzałkami przewija, Kuba?
Tak.
Dobra, tutaj pierwsza tarcza Confirmation 1 i mamy split 20. No to jest Kuby chyba najszybszy split twój dzisiejszy. <laughs> Tutaj Confirmation 3 i split 49, poprawnie. Dwójeczka i split 21. Szybka dwójka, prawie tak szybka jak jedynka, mogła być troszkę tak zróżnicowana bardziej. Tutaj kolejna dwójeczka i splicik 24, idealna dwójka, że się tak wyrażę. Trójeczka i mamy split 44, idealna. Jedynka, a tu zeszło nam troszkę, a split 20. No dobra, szkoda tego czarka. I kolejna jedynka i 19. Twoja życiówka chyba, jeżeli chodzi o splity. <laughs> Tak, czyli wszystko się zgadza.